Dlaczego na zdjęciach z kosmicznego teleskopu Jamesa Webba gwiazdy zawsze mają sześć takich jakby promieni? Dlaczego wyglądają jak śnieżynki? Nie widzieliśmy tego na zdjęciach tych samych obiektów wykonanych przez kosmiczny teleskop Hubble'a. Zapytałem o ten fenomen profesora astronomii Łukasza Wyrzykowskiego.
Tak, to jest, to jest efekt dyfrakcji i ten instrument, każdy instrument tak naprawdę optyczny posiada zjawisko dyfrakcji, czyli takiej, takiego zniekształcenia biegu promieni świetlnych na elementach, no gdzieś to zwierciadło się kończy w którymś momencie, tak? I to światło wtedy następuje jego dyfrakcja i zniekształcenie jego biegu. To, że obserwujemy sześć ramion w przypadku zdjęć Webba, wynika z tego, że ten teleskop ma zwierciadło, które jest w kształcie sześcio, sześcioboku. Ten sześcioboczny, sześcioboczne zwierciadło zamiast okrągłego będzie sprawiało, że będą się zawsze na tych zdjęciach pojawiały właśnie te, te ramiona w ilości sześciu. Tutaj widzimy jeszcze też inne efekty dyfrakcyjne na innych elementach. Ten teleskop Jamesa Webba składa się, nie jest jednolity, to nie jest jednolite zwierciadło, tak jak teleskop kosmiczny Hubble'a na przykład, który jest po prostu klasycznym, okrągłym zwierciadłem. Tak, tak jak tutaj widzimy. Ten James Webb no po prostu jest na tyle duży, że nie dałoby się w kosmos wystrzelić tak dużego, jednolitego zwierciadła. W ogóle na Ziemi również ten, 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 ten limit się takich jednolitych zwierciadeł mniej więcej kończy tak mniej więcej na, na dwa i pół. No, oczywiście Związek Radziecki chciał mieć największe zwierciadło kiedyś i wybudowali takie sześcio i pół metrowe zwierciadło jednolite, ale ten teleskop nie działa dobrze, z tego co nawet widziałem osobiście na, na różnych zdjęciach. Także ten limit osiągnięto. Buduje się większe teleskopy na Ziemi, buduje się dziesięcio, nawet trzydziestometrowe teleskopy, ale właśnie one składają się z mniejszych zwierciadełek. No i to samo zastosowano, to samo rozwiązanie zastosowano w przypadku Jamesa Webba. On się składa z osiemnastu kawałków. No i żeby mia-, w miarę zachować tą taką kolistość tego zwierciadła, no wymyślono, że najlepszym kształtem będzie właśnie ten heksagonal, tak, czyli sześciokąt. Więc osiemnaście sześciokątów, jak się je złoży, zostawiając jeszcze dziurę w środku, to wychodzi też sześciokątny, większy kształt.
Mhm.
Stąd ten efekt sześcioramiennych śnieżynek, jak to mówią niektórzy na tych, na tych zdjęciach.
Mhm.
W przypadku, szczególnie w przypadku gwiazd, które są po prostu punkcikami, to są bardzo jasne, świecące punkciki, na nich ten efekt dyfrakcji jest największy. Oczywiście każdy obiekt, każdy promień świetlny ulega temu zjawisku, ale w przypadku gwiazdek on jest najbardziej widoczny.